Kolejny dzień pełen wiejskich przygód przed nami. Ja, która kiedyś kochała tętniące życiem wielkie miasto, pokochałam wiejskie zacisze. Jest mi tu tak dobrze, tak błogo i cieszę się, że mogę dzielić się z Wami małym kawałkiem naszego życia, pełnego wiejskich przygód i wyzwań. A w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak spędzamy dzień z moimi trzema córeczkami. Wiosna coraz bliżej, pracy na zewnątrz co niemiara i zaczynam się już nieraz zastanawiać, w co ręce włożyć.
Cześć, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj chciałam podzielić się z Wami bardzo dobrą, pozytywną energią i moim szczęściem. A co jest moim szczęściem? Powiem Wam już za chwilę. Zróbcie sobie coś ciepłego do picia i zapraszam Was do oglądania. U mnie niezmiennie
Wanda. Nie, nie, nie. Jej buty.
U mnie niezmiennie yerba mata. Jak możecie zobaczyć, mam dziś inny kubek niż zazwyczaj. Znalazłam kubki na Vinted prosto z chyba Bułgarii. Bardzo mi się spodobały, bo wyglądają jak czarki, czyli takie kubki do parzenia herbaty. Tylko nie mają przykrywki. Bardzo mi się spodobały. Kupiłam sześć sztuk. Nie wiem, za dwadzieścia złotych, trzydzieści, także naprawdę to była super cena. Dobra. A tak w ogóle Wandzie ma buciki jeszcze po honoratce. Są świetne. Każda jedna dziewczynka w nich chodziła.
Kaka, chodź ze mną na chwilę po wodę.
Mamy dzisiaj piękny wiosenny dzień. I jak mogliście zauważyć, ostatnio było mnie trochę mniej na kanale, ale to dlatego, bo zbierałam siły na dalsze działanie. Czułam, że potrzebuję po prostu pobyć w domu, taką panią domu. Potrzebowałam pobyć panią domu, posprzątać, pogotować, chodzić wokół, chodzić po działce. Troszkę więcej uczyłyśmy się z Honoratką i mogę dumnie powiedzieć, że już umie alfabet. I umie powiedzieć alfabet, a pisania jeszcze się uczymy. I jak my się uczymy pisać ten alfabet? Tych literek. Piszemy zazwyczaj imiona osób, które znamy i dzięki temu Honoratka łatwiej przyswaja te literki. I tak, jest dzisiaj wspaniała pogoda, przyszła wiosna. Zaraz przyjdę. Ona siedzi na tym błocie. Chodź, będziesz u mnie na kolankach, dobra? Co by ci tutaj dać, kochana, żebyś ty się zabawiła trochę, co? Hmm. Może Wandzia posiedzi na kolanach.
Tak.
Mhm.
Mama, sobie buty, no bo mam skarpetki.
Mamy dzisiaj... Dobrze, to idź do domu, dom jest otwarty.
I buta też.
Dziewczyny bawią się właśnie w wodzie. E, mamy dzisiaj piętnaście stopni, także przyszła wiosna i powiem Wam szczerze, że mam na sobie cienki sweterek, ale jest mi tak niesamowicie gorąco, że chyba się zaraz przebiorę. E, I odnośnie mojego szczęścia. To jest w końcu ten rok, kiedy mogę zacząć coś działać. Wcześniej albo byłam w ciąży, albo mieliśmy remont, albo miałam maleńkie dziecko, a w tym roku już jest tak, że czuję, że mam tą moc, mam siłę i mogę działać, mogę zacząć działać. Za rok to już będzie w ogóle <laughs> super. I w tym roku przystępuję do ogrodu permakultural-, permakulturalnego, do permakultury. I dzisiaj Wandko, Wadziuś. I dzisiaj w końcu doczekałam się na Gnój. W zasadzie nie musiałam długo czekać, czekałam tylko kilka dni. Bardzo się cieszę, że dzisiaj nasz sąsiad nam go przywiózł. Czekam jeszcze tylko dalej na tą ziemię, ale myślę, że już w tym tygodniu również powinna ta ziemia przyjechać. I co? I zaczynam przygotowania już pełną parą. Myślę, że już może w przyszłym tygodniu będę. Dziękuję, Krysiu, dziękuję. Myślę, że już może w przyszłym tygodniu dostałam kwiatuszka. E, zacznę wysiewać coś w ogrodzie. Uuu! E, a póki co e, ogród cały czas powiększam. E, dorobiłam ostatnio kolejną grządkę podwyższoną. E, e, I dzisiaj chyba troszkę nasypię tam. Mam, mamo, Wandzia głodna. Co byś chciała? Ona, <laughs> widzicie, ona, tak, ona się już szykuje do jedzenia. E, także słuchajcie, nie będę przedłużać. Dziś zobaczycie w filmie, co będę działać. Kolejny dzień, zwyczajny dzień na wsi. Mamy trójki dzieci.
Mamo.
Mamo, tak pięknie. Cysia chcesz? Powiedz, powiedz, Cysio.
Mamo.
Cysio. To, a Cysio powiesz? Ach, taki koc jest zbawienny przy dzieciach na wsi. Koc, który pod spodem ma taką izolację. E, powinnam taki koc mieć, mieć, gdy mieszkaliśmy w Anglii, ale niestety nie miałam, dopiero teraz go sobie zakupiłam i jest świetny. Sprawdza się, jednak mógł być trochę jednak mniejszy. Z tą wielkością zaszalałam. A dzisiaj będzie taki film. Trochę pogadam tutaj do Was do kamery, bo tak czuję, że dawno to robiłam. I trochę popracuję. Dużo ostatnio myślałam, jak pokazywać Wam filmy, co robić na filmach, co mówić. I jakby chciałam wszystkim dogodzić. Wszystkim z wyjątkiem siebie. E, także nie będę dużo kombinować, po prostu pokażę Wam, jak wygląda nasz dzień. Tak po prostu. E, I zapewne jest podłożony głos. <laughs> Niektórym bardzo przeszkadza ten podłożony głos, ale ja uwielbiam nadawać taki charakter obrazom dzięki temu podłożonemu głosowi. E, tworzyć napięcie, tworzyć atmosferę. Ja uważam, że jest to poniekąd sztuka, więc podłożony głos dalej będzie. Dalej będzie jak w filmach dokumentalnych, bo powiedzmy sobie, Że to jest taki trochę dokumentalny kanał o tym, jak wygląda życie na wsi ludzi, którzy przyjechali z dużego miasta i się urządzają na tej wsi. Także powiedzmy sobie, że to jest film dokumentalny i ten <laughs> głos podłożony taki ma być. Taki ma być. Eee, I co? I zabieram się do pracy. Póki co dziewczyny się tutaj świetnie bawią. Zobaczymy, ile dzisiaj uda mi się popracować.
Stworzenie grządek podwyższonych zajmuje trochę czasu i energii. A niektórzy mówią, że gdy już je się stworzy, to później nic nie trzeba przy nich robić. A ile w tym prawdy, zobaczę już niebawem.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Pozory potrafią mylić i choć może wydawać się, że ta praca wcale nie jest przyjemna, dla mnie jest i wcale nie przeszkadza mi to, że przenoszę teraz kupę.
I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Eee, nie wiem, o co chodzi, ale buja. To takie nowe powiedzenie. I mogę powiedzieć, że nie wiem, o co chodzi, ale buja. Eee, także po prostu robię tak, jak czuję. Eee, o. Także tak. Także tak. Nigdy nie spodziewałam się, że będę cieszyć się z przerzucania y, zwierzęcych odchodów. Ale wierzcie mi na słowo lub nie, cieszę się bardzo. Może sobie to później tak grabkami trochę rozdziubię, żeby mi starczyło na wszystko. I muszę jeszcze do trzeciej działki, którą dorobiłam, dołożyć liści. Chociaż tak się zastanawiałam, skoro mam tutaj, tutaj tego gnoju, czy dokładać liście, czy nie. Zobaczcie, jak się wyrobię czasowo. Niedługo do mnie przyjeżdża ktoś w odsieczy, także będę miała pomoc.
<laughs> A z drugiej strony jestem taka ciekawa. Wiem, że niektórych, niektórym bardzo przeszkadzał mój kompost warzywny, w którym znalazłam dwa pampersy, które wrzuciły dzieci, które wyciągnęłam. Co było dla niektórych bardzo, bardzo obrzydliwe. Ciekawa jestem, co te osoby powiedzą teraz. Kurde. Co masz?
Kwiaty mam dla mamusi.
Dla mamusi kwiaty. Honoratka prosiła, żeby ją częściej nagrywać.
I więcej.
Tak? A powiedz, a czemu?
No bo, no bo, no bo tylko się mama się, tylko mama się, się nagrywa i Wandzie też.
Możesz podejść tam do kamery i powiedzieć.
Mm, Tylko siebie i Wandzie się tyle mm, nagrywa. Ale mnie ani Krysi nie.
A
Krysi się w ogóle nie nagrywa.
i co, ty chcesz być nagrywana?
Aha.
Tak?
Mhm.
No to możesz coś mówić, jak chcesz. Co powiesz ciekawego? No chodź. Chcesz być nagrywana, Honoratka?
Mhm. Tylko to wykopać.
Ale pójdziesz spać, Wandziu. Spać pójdziesz. Wiesz, chcesz? Spaciu? Op.
Samolocik to jest.
Uważaj, trzymaj sobie, trzymaj sobie. Tylko musimy się zapiąć. O.
Krysia,
Idziemy, dziewczyny, na spacer, na hulajnogę, uśpimy Wandzie.
Tak, tylko tam do góry.
Dobra.
Tylko załóż mi buty. Tam do góry.
Dobrze. Muszę jeszcze dom zamknąć, okej?
Czy będą nas dom pilnowały?
Tak.
Na dworze.
Tak.
A może do domu je wpuścimy i żeby one mm, gryzły tych ludzi.
Nikogo nie będą gryźć. Jedzie chyba sąsiad, który właśnie nam gnój przywiózł.
Może tak.
Słyszę, jak zjeżdża z góry, z pola.
No to
Chyba że to inny jakiś sąsiad.
Tak. Nie widzę. Ja też nie. Ja też nic nie widzę. Powinno się widać tego doktora. Więc idziemy już na spacer z Wandzią, to był spacer Wandzie. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, Z, Z, I, Z. Teraz już alfabet znasz, śpiewaj ze mną, radę dasz. Jeszcze raz! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, Z, Z, I, Z. Teraz już alfabet znasz, śpiewaj ze mną, radę dasz. Jestem honoratka, to mama Marta.
Moja kochana.
Ciekawy będzie spacer. No, na górę. Górę. No, kuka, kuka, kuka. Kuka będzie. To moja ulubiona górka. Zachodzenia na ulicy. Moja też. Nie ruszaj tego. Mogę dotykać. Ale nie możesz tego ruszać. Krysia, chodź się pokażę nam. Chodź. Hmm. To jest moja siostra Krysia.
Zaczekaj. Tak się dobrze? Tak, dobrze. A to ja siebie. Ja, ja mam siostrę Krysia, która... Chodź Krysia, chodź. No chodź, powiem, jak się nazywasz tylko. Chodź. Nie, tylko to. To jest siostra Krysia. Um, możecie zawsze chodzić tutaj na spacer, ale mamy psy dwa. Koty też dwa. Mamy kilka kotkę, Filemona, Dadusia, Skarpetę. One są takie i tak ciągną na smyczy, jak mama i tata trzyma to. A, a ja pamiętam, że, że psy zaplątały tatusia palce i mm, smyczą i skarpeta tak mocno pociągnęła, aż tata myślała, że... Więc zawsze możecie oglądać ten film. Pa, pa.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna do bad things.
Wandzia śpi.
What could go wrong?
Ja zrobiłam sobie krótką przerwę na chlebek lniany, który zrobiłam w wersji pomidorowej i tutaj akurat mam brązowy len. Jest to taki fajny zastępnik chipsów, bym powiedziała, bo to jest naprawdę chrupkie. Słyszycie? Ekstra. I są wysuszone, są wysuszone, to jest len wysuszony, jest przepyszny. No i yerba matka i teraz, póki Wandzia śpi, staram się na maksa wykorzystać ten czas. A odnośnie grządek podwyższonych, to już grządek podwyższonych, obornika, przepraszam, bo już wiem, to nie jest gnój, to jest obornik. Domyślam się, że będziecie mnie poprawiać w komentarzach. I kto doczeka do y, drugiej połowy filmu, to się dowie, że tak, poprawiłam się na obornik. Mm, obejrzałam film na YouTubie. Kanał nazywa się Michael. Także u Michaela zobaczyłam, jak, moż-, jak robić te grządki z obornikiem. Także tak jak czułam, robię dobrze. No i czekam na tą ziemię. Czekam na tą ziemię. Gdzie jest ten sąsiad z tą ziemią? Gdzie ten sąsiad z tą ziemią?
Tylko do większych ptaków. Jak sowa miał, która mieszka w sobie, takie miał skrzydła, wiesz?
Mhm.
To ten malutki ptaszek to jest cały, cały.
Tyle dopaminy wytworzyło się w moim organizmie, że uśmiech z twarzy nie znikał mi do końca dnia.
A. Mm, mm, tak, bardzo podobne.
Dopamina to taki hormon szczęścia. To właśnie ten neuroprzekaźnik jest odpowiedzialny za uczucie szczęścia i satysfakcji. I nawet to, że właśnie uciapałam się w kupie, nie zmieniło mojego samopoczucia. A na przyszłość mam nauczkę, żeby pracować. Po pierwsze w rękawiczkach, a po drugie w gumiakach. Ostatnio wiele rozmyślałam, czy dalej prowadzić kanał, czy dalej nagrywać. Dotykały mnie rzeczy, które nigdy przedtem nie miały na mnie żadnego wpływu. Czułam, że niektórzy są bardzo sfrustrowani i muszą się wyżyć na kimś, a najłatwiej wyżyć się na kimś w internecie. Ale koniec końców stwierdziłam, że a co mi tam, zostaje i dalej robię swoje.
Tak właśnie wygląda prawdziwe życie. Na jednym filmie nie jestem w stanie zrobić tego wszystkiego na raz. Także jak możecie zobaczyć, już prawie skończyłam robić dwie grządki podwyższone. Nie wiem, ile tego obornika położyć na te grządki. Dlatego staram się tak wzrokowo odmierzyć to, aby, na wsz-, aby starczyło na wszystkie grządki i skrzynie. I teraz rozgrabię to sobie skrzyniami i tak naprawdę chyba na, na dzisiaj to będzie tyle. Bo Wandzia już troszkę śpi, zaraz wstanie i jestem pewna, że dziś już nic więcej nie uda mi się zrobić w ogrodzie. Także wykorzystałam dzisiaj powiedzmy jakieś dwie godziny. Jutro kolejne dwie godziny i myślę, że jutro zrobię już kolejną grządkę oraz miejsce przy płocie na dynię, a kolejnego dnia zrobię sobie pewnie skrzynię. Następnie przyjedzie ziemia i znowu to będzie wyglądać podobnie. Jednego dnia zrobię dwie grządki, drugiego dnia kolejne dwie grządki.
Aż w końcu pomału jakoś sobie to zrobię. I mam też fajny pomysł, w którym miejscu sadzić pomidory, ale to już zobaczycie w kolejnych filmach. Czeka mnie ogromne sprzątanie, ogromnego bałaganu, ale myślę, że warto, ponieważ w tym miejscu, gdzie chcę je posadzić, jest bardzo, bardzo stara, przekompostowana ziemia, przekompostowany obornik. Także myślę, że te pomidory będą tam super rosnąć, ale wymagać to będzie ode mnie bardzo dużo pracy, aby tam uprzątnąć. uprzątnąć. Czekam na wsparcie, czekam na <laughs> pomoc, na swoją odsiecz i myślę, że wtedy będę mogła to zrobić, bo przy dzieciach to troszkę byłoby takie, myślę, że niebezpieczne, jakby chcę się skupić na tym w stu procentach, żeby sobie nic nie zrobić, bo to jest sprzątanie, to będzie sprzątanie śmietnika. Ech, także kochani, ja się już na dzisiaj naprawdę żegnam z Wami, bo myślę, że nic więcej ciekawego Wam nie pokażę. Ech, wracam sobie tutaj do pracy w ogrodzie i dopóki Wandzia się nie obudzi, to sobie tutaj będę działać, ale jeszcze zanim wstanie, to chciałabym się przebrać, chciałabym się umyć, ponieważ śmierdzę niesamowicie obornikiem. Em, w szczególności czuję, jak wchodzę do domu, że śmierdzę. E, także chcę się przygotować, żeby po prostu czyściutka pójść po Wandzie mm, i pewnie zabiorę się za gotowanie obiadu e, lub czegoś innego do zjedzenia. Staram się rozłożyć tutaj ten obornik równomiernie i bardzo jestem ciekawa tego, czy będzie się obsypywać po bokach. Jeżeli tak, to nie szkodzi, e, ale zobaczymy.
Ma. A, ja, a jakie są moje buty do gnoju?
Panie, ty nie masz butów do gnoju.
Dlaczego?
A po co ci?
No ja bardzo lubię te stany, mogę przechodzić.
Gumiaki, ale ja zaraz kończę. Jutro założysz gumiaki, dobra? Już teraz zostań tak, jak jesteś. Jutro będziesz mogła ubrać się w jakieś gumiaki, jakąś kurtkę specjalną albo ubranie specjalne i będziesz mogła tutaj przy mnie być, ok?
I potem chodzić na wtedy.
<laughs> Nie, no po gnoju chodzić nie można, no co ty? Ja też nie chodzę przecież po gnoju.
A mama.
Odsuń się, kochanie.
Także moi drodzy, tak wygląda dzień prawdziwy, bez słodzenia. Tak wygląda dzień <laughs> na wsi. Ja się ciągle tutaj uczę wszystkiego, ciągle uczę się ogrodnictwa i to jest taki mój pierwszy prawdziwy ogrodniczy rok. Ja wiem, że jest tutaj bardzo, bardzo wielu znawców, ale uwierzcie mi, ja nie jestem córką rolnika i ja nie muszę wiedzieć wszystkiego. Ja się dopiero uczę, a najlepiej uczę się na swoich własnych błędach. Okej, także żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i trzymajcie się, pa!